Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Zapraszamy na koncert standardów jazzowych dziewiątego listopada o godzinie dziewiętnastej do klubu Pod Muzami. Zagrają wirtuoz organów Hammonda Wojciech Karolak, trębacz i wokalista lubinianin Patrycjusz Gruszecki oraz perkusista Zbigniew Lewandowski i saksofonista Tomasz Grzegorski.
Ponad połowa polskich gmin i około trzydzieści procent powiatów może nie uchwalić swoich przyszłorocznych budżetów. Do piętnastego listopada zarządy jednostek samorządowych muszą przedstawić swoim radom oraz Regionalnym Izbom Obrachunkowym prowizoria budżetowe na dwa tysiące czternasty rok. Problem jednak w tym, że Sejm nie wprowadził jeszcze zamierzonych zmian w ustawie o finansach publicznych. Nie wiadomo więc, czy samorządowcy, których zmiany dotyczą, mają projektować budżety na podstawie starych, czy może już nowych przepisów.
O nowelizacji ustawy o finansach publicznych mówi się już od kilku lat. W dalszym ciągu jednak w Sejmie trwają prace w tym zakresie. Znowelizowane prawo ma wejść w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Na razie jednak, dopóki prezydent nie złoży pod ustawą podpisu, nie wiadomo, czy coś jeszcze w niej się nie zmieni. Tymczasem samorządy muszą przygotować projekty budżetu na przyszły rok do piętnastego listopada.
Tutaj jest właśnie ten, ten taki e, nie do końca jeszcze rozstrzygnięte, to wszystko zostało. E, w tej chwili bazujemy na, na, na e, tym starym, ale musimy się dopasować do tego nowego, prawda? Czyli to wszystko musi być zrównoważone.
Związek Powiatów Polskich szacuje, że problemy z uchwałami budżetowymi może mieć jedna trzecia powiatów i ponad połowa gmin. W sytuacji, kiedy danemu samorządowi nie uda się spiąć budżetu, zaprojektuje go za niego Regionalna Izba Obrachunkowa.
Będzie totalny nieład i bałagan, dlatego że Regionalna Izba Obrachunkowa będzie podchodziła do budżetu w sposób bardzo profesjonalny ze względów finansowych. I bardzo często może się zdarzyć tak, że Regionalna Izba obetnie, mówiąc kolokwialnie, wydatki na coś, co jest bardzo istotnym zagadnieniem społecznym czy istotnym zagadnieniem danego samorządu.
Działacze, pracownicy Regionalnej Izby wcale o tym nie muszą wiedzieć. Oni po prostu będą posługiwali się tylko i wyłącznie cyferkami i, i tym, aby prawe równało się lewej.
Zmiany w ustawie dotyczą samorządów, które mają problemy ze zrównoważeniem wydatków i dochodów. Wydatki na potrzeby danej jednostki samorządowej nie mogą według nowych zapisów być kredytowane. Samorządy, które mają zachwianą sytuację budżetową, są w patowej sytuacji.
Staramy się jego tak już dopasować, mówię, prawda, do możliwości finansowej naszej gminy, z tego względu, że nasza gmina nie zalicza się do gmin bogatych, prawda. Możemy się porównać do gmin tych brać raczej ubogich, z tego względu, że na terenie naszej gminy nie ma żadnych większych jakichś zakładów przemysłowych. No i tu musimy bardzo, bardzo ostrożnie formować ten budżet. Tutaj wspólnie razem z panią skarbnik, no, robimy różne cuda.
Sztucznie albo zwiększa się dochody, albo sztucznie obniża się wydatki, co oczywiście no, nie jest najlepszym rozwiązaniem dla szczegółowości czy dla samych budżetów i dla tego, aby te budżety były wiarygodne i przejrzyste.
Problem nie dotyczy natomiast samorządów, które nie przekroczyły wysokiego progu zadłużenia, a ich dochody pokrywają wydatki.
Akurat ta zmiana w żaden sposób nie dotyczy miasta Lubin, dlatego nasz Wydział Finansowy bez problemu może przygotować prowizorium budżetowe. Ta zmiana dotyczy samorządów, które planują lub muszą się zadłużyć powyżej sześćdziesięciu procent, powyżej wymaganego pułapu.
W sytuacji, gdy Sejm nie zdążył z nowelizacją ustawy, do samorządów miały trafić informacje o przedłużeniu terminu składania projektów budżetowych. Do tej pory jednak data nie została zmieniona.